Chciałbym wyrazić wielką satysfakcję i bardzo podziękować zarządowi Stowarzyszenia Norda za to, że w tak licznym gronie Państwo postanowiliście przybyć dzisiaj tutaj do, do Rumi.
Jesteśmy dumni, że to spotkanie organizowane przez Izbę Przedsiębiorców Norda i to w tak szerokim gronie, bo, bo, bo tutaj widzieliśmy ponad dwieście pięćdziesiąt osób z całą pewnością e, zainteresowanych terena, e, tematem zielonej strefy przemysłowej e, Kaszubia, która się tworzy.
Dzięki Nordzie, ale też dzięki przedsiębiorcom, którzy chcieli się spotkać dzisiaj. Są i samorządowcy, są przedstawiciele uczelni wyższych, są samorządowcy najwyższego szczebla, pan marszałek, ale też przedstawiciele ministerstw, więc widać, że ta chęć spotkania była bardzo silna, bo mówimy o najważniejszej rzeczy, o naszym regionie, tak? Czy region Kaszuby, stąd ciekawy projekt Kaszubia, który został zaprezentowany przez pana Macieja Samsonowicza. I myślę, że bardzo interesujący, bo widać, że osoby są bardzo zainteresowane, nikt nie ucieka, wszyscy chcą posłuchać dalej.
My mamy już kilka poważnych zgłoszeń od inwestorów z zagranicy, którzy wprost mówią: chcemy zainwestować, pokażcie nam teren. Uruchomiliśmy dlatego zespół pełnomocników w województwie pomorskim. Mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu uruchomimy w Kujawsko-Pomorskim oraz Zachodniopomorskim, bo to wymaga natychmiastowej pracy na poziomie samorządu, żeby te tereny przy przyjmowanych miejscowych planach zagospodarowania były natychmiast komunikowane w górę. Spotkanie dzisiejsze z przedsiębiorcami jest o tyle ważne, że my chcemy wysłuchać ich głosu i naprawdę to, co można, to wpleść w te przepisy, żeby nie skończyło się jak zawsze, czyli że duzi będą budowali duże rzeczy, tylko chcemy, żeby ten local content, żeby ci przedsiębiorcy lokalni, ci ludzie, którzy tutaj mieszkają i żyją, mieli szansę na równych zasadach uczestniczyć w budowie tych wielkich inwestycji. Dlatego też te modele, które proponujemy, zakładają większy udział samorządów w inwestycje, nawet udziały w S P V-kach, a nie tylko prostą sprzedaż ziemi pod jakąś inwestycję. My chcemy, żeby rzeczy, które są centralnie wymyślane, były realizowane lokalnie, bo dla gospodarki kraju, Unii Europejskiej naprawdę ma znaczenie, że tutaj na Kaszubii powstanie Kaszubia i że jej pierwszym rynkiem zbytu będzie basen Morza Bałtyckiego. I to rozumienie jakby sposobu i modelu finansowania i tego, w którym kierunku idzie Unia Europejska, nie może być traktowane na sztandarze, że będziemy się z tym tylko spierać. To trzeba wziąć, obrócić i żeby to zaczęło pracować na naszą korzyść. I to robimy.
To jest bardziej konferencja, może mniej taka ogólna, tylko konferencja, y, która pozwoli na Spotkanie się praktyki z teorią, tak? Bo są projekty, plany i tak dalej, ale tu są przedsiębiorcy, którzy będą mieli konkretne pytania. Dobrze, kiedy, jak, z kim rozmawiać, jakie są plany te etapowe, więc to wszystko będzie teraz tutaj. Więc chciałbym, żeby ci przedsiębiorcy, którzy i są zrzeszeni w Nordzie, czy w innych organizacjach gospodarczych, ale też nie zrzeszeni, bo zapraszaliśmy szerokie grono, żeby mieli możliwość posłuchania i dopytania się decydentów, jak to ma wyglądać i gdzie znajdą swoje miejsce, tak?
W kontekście oczywiście tak zwanego local content, żeby z wielkiego, z wielkiego tortu, jakim jest grupa wielu zadań, które są realizowane na terenie województwa pomorskiego, także w powiecie, w powiecie wejherowskim, w powiecie puckim, chociaż wiem, że zaprosiliście także z innych powiatów, także niektórych przynajmniej przedsiębiorców, żeby mogli z tego tortu też nieco, nieco skorzystać.
Bardzo mi się podoba projekt Kaszubia. Uczestniczyłem w pierwszej inauguracji, która była w Gdyni, potem było spotkanie w Wejherowie. Ostatnio rozmawialiśmy w Ustce, dzisiaj spotykamy się i to też jest bardzo ważne, z inicjatywy Izby, Regionalnej Izby Przedsiębiorców Norda. Ja chciałbym im bardzo podziękować, bo patrząc na realizację tego projektu Kaszubia, ale także patrząc na to, że rozpoczyna się budowę, budowa elektrowni jądrowej, trzeba popatrzeć na to, aby nie zapomnieć o lokalnych przedsiębiorcach. I dzisiaj właśnie w ramach tego spotkania pan Maciej Samsonowicz zapewnił o tym, że takie zostaną przygotowane inicjatywy prawne, aby właśnie oni także mieli pierwszeństwo w różnego rodzaju działaniach. Oni potrzebują wsparcia, potrzebują środków na bardzo dobrych warunkach z punktu widzenia pożyczek, kredytów, ale także inwestycji, które umożliwią to, aby tutaj w ten nasz region, czyli północny Kaszub, łatwo było dotrzeć. Ja chciałbym wymienić jedną, na której myślę nam wszystkim tutaj bardzo zależy, na Opacie czy Via Maris, drodze, która połączy obwodnicę Trójmiasta przez Rumię, Redę z, z kierunkiem Półwyspu Helskiego, natomiast ona nie wjeżdża do Wejherowa, ale także dla Wejherowa będzie odgrywała ważne, ważną rolę.
Świetne spotkanie. Przede wszystkim interakcja, co może następować po kolei i z drugiej strony sygnał od przedsiębiorców, o co my powinniśmy zabiegać, walczyć w ramach nowych ustaw, nowych przepisów, żeby te elementy, narzędzia wsparcia dla lokalnych przedsiębiorców, w szczególności na których nam najbardziej zależy, żeby nasi przedsiębiorcy mieli takie same szanse i preferencje jak duże, wielkie koncerny, wielkie firmy. Mamy nadzieję, że powstanie coś na wzór specjalnej strefy ekonomicznej, która kończy funkcjonowanie w przyszłym roku, że Takie zapisy i takie programy się pojawią. Dla nas, dla naszych gmin to jest wielka szansa na, na kolejny impuls rozwojowy, kolejne miejsca pracy, kolejne zakłady. Dzięki temu mieszkańcy będą mogli znaleźć lepiej płatną pracę, ciekawszą, bliżej domu. Także są, są to wielkie, wielkie korzyści. No a, a dla urzędów to są oczywiście nowi podatnicy, dzięki którym będziemy mogli więcej realizować inwestycji i działań społecznych znowu dla mieszkańców.
Kaszubia dla uczelni wyższych, w tym również dla uczelni Kwiatkowskiego w Gdyni, jest ogromną szansą. Tak jak dla wszystkich przedsiębiorców, którzy tu na tym terenie działają, związali swoje życie zawodowe i osobiste z pięknym terenem, terenem, który strategicznie przez polskie władze i nie tylko polskie został wyznaczony jako ten, w którym będziemy budować silną gospodarkę, zieloną gospodarkę opartą na energii. Chcemy uczestniczyć w tym projekcie, chcemy kształcić, szkolić, współpracować ze wszystkimi firmami, które będą potrzebowały fachowych kadr do rozwoju i do uczestnictwa, aktywnego uczestnictwa w tym projekcie.
Projekt fantastyczny. Świetne jest to, że jest to połączenie tego bezpieczeństwa z, z gospodarką i że Ministerstwo Obrony Narodowej właśnie podjęło taką strategię działań, żeby wszystkie elementy bezpieczeństwa starać się łączyć również właśnie z rozwojem gospodarczym, z wykorzystaniem na przykład energii odnawialnej, która z wiatraków na morzu pójdzie, wykorzystać te, te szanse, ściągnąć też również inwestycje oczywiście zagraniczne, no bo dla nas bezpieczeństwo naszego kraju to też są sojusze, jakiekolwiek, jeśli Amerykanie będą mieli, mieli firmy amerykańskie tutaj na naszym terenie, to wiadomo, że będą chętniej to o, bronili, także też patrzymy e, bardzo szeroko. Idea tej Kaszubii, Zielonej Strefy Inwestycyjnej to jest naprawdę fantastyczny projekt, wielka szansa dla, dla samorządów też na stworzenie takich mikrostref inwestycyjnych. Także wszyscy na tym skorzystają.
No chciałbym, żeby przedsiębiorcy, ci, którzy są, to już usłyszeli to ode mnie, ale chciałbym też i szerzej powiedzieć. Przedsiębiorcy, nie bójcie się, zrzeszajcie się. Są organizacje, które naprawdę mają moc przebicia, mają możliwości organizacyjne i dopiero razem możemy dowiedzieć się, możemy wymóc pewne działania albo zobowiązania, które potem my możemy egzekwować. Nie reprezentujemy indywidualnego interesu, reprezentujemy całej grupy przedsiębiorców. Więc korzystajcie z tego, że macie możliwość bycia w zorganizowanej grupie przedsiębiorców i możliwości dzięki temu rozwijania własnej firmy czy własnych firm. Osoby, które nie należą do organizacji, bo nie chcą albo nie są jeszcze zdecydowane, Mają możliwość, mają prawo, mają możliwość do tego, żeby zgłosić się do Nordy i w Nordzie uzyskać ten komplet informacji, wsparcie, bo my chcemy pomagać wszystkim.
Możemy naprawdę razem zrobić więcej. Tak jak na Kaszubach mówimy wprost, razem zrobimy wicy i na pewno razem zrobimy więcej. Dziękuję bardzo.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.